Jest poczucie dumy na pewno, ale też przede wszystkim satysfakcji z tego, że będę mógł reprezentować półtora miliona wyborców Konfederacji i jak się okazuje po wczorajszym posiedzeniu Sejmu, także wydaje się, że siedem czy osiem milionów wyborców PiSu, którzy w rezultacie wczorajszego głosowania nie mają swojego reprezentanta w prezydium Sejmu.
No poło, połowa, prawie połowa ośmiu na osiemnastu posłów Konfederacji nie poparła marszałek Witek.
Jestem jedynym przedstawicielem prawicy. Ponad połowa poparła, natomiast nawet gdyby poparli wszyscy, przypomnę, że jest to zaledwie osiemnaście osób i tutaj PiS, wy, PiS wystawił kandydatkę po prostu niewybieralną.
Dziesięcioro. Ale dlaczego głosowali przeciw?
No, taka jest prawda. W mojej ocenie PiS miał świadomość, że wystawia kandydatkę, która nie zostanie wybrana i o to chodziło. Marszałek Witek w poprzedniej kadencji Sejmu traktowała Konfederację w sposób zwyczajnie niesprawiedliwy i nie ma to do czynienia tylko ze sposobem prowadzenia obrad, z czego znani są marszałkowie. Ma to wiele wspólnego z odbieraniem wynagrodzeń posłom idącym w setki tysięcy złotych.
Och, jeż, tu chodziło o maseczki, przecież słynna sprawa.
W setki tysięcy złotych. Normalne kary w izbie to są pięćset złotych, tysiąc złotych można dać komuś kary.
Nie chcieliście nosić maseczek, to dostaliście po kieszeni.
Nie, to, to była swego rodzaju polityczna vendetta i moim zdaniem w poprzedniej kadencji Sejmu potraktowanie w sposób bardziej surowy posłów Konfederacji niż na przykład Lewicy czy Koalicji Obywatelskiej, którzy próbowali zablokować Sejm, jest jakimś kompletnym nieporozumieniem.
No i teraz, ale nie...
Panie redaktorze, żeby uspokoić wyborców PiSu, powiedzmy to, że jest wola ze strony wszystkich klubów przegłosować, uzupełnić prezydium Sejmu o kandydata PiSu.
Panie Marku, sprawie tak, na, ale sekundkę, jeśli...
Jest tylko potrzeba, żeby PiS dał kandydata, który nie jest umoczony w nieprawidłowości w poprzedniej kadencji Sejmu.
Ale to...